Dawid Smaza, zawodnik Podlesianki, wygrywacie dzisiaj to spotkanie, ty też dostałeś swoją szansę i jak ocenisz ten występ?
No, uważam, że gdzieś tam w pierwszej połowie było parę niedociągnięć w mojej grze, mimo tej asysty no, jestem zadowolony. W drugiej połowie już to lepiej wyglądało z mojej strony, uważam. I fajnie, że gdzieś dostałem w takim wymiarze czasowym szansę od trenera. No, myślę, że tyle.
No jeżeli chodzi o ten awans, to jest dzisiaj na pewno najważniejsze, bo dla zawodników, którzy gdzieś tam mniej grają w lidze, będzie kolejna szansa w spotkaniu pucharowym.
No tak, prawda, prawda. No ci zawodnicy, co nie dostają tych szans w lidze, mają tutaj pole do popisu w spotkaniach pucharowych. No i fajnie, że wygrywamy to spotkanie, że przechodzimy do kolejnej fazy. No i no, myślę, że większość zawodników dobrze się pokazała. No i myślę, że im więcej spotkań pucharowych, tym lepiej dla nas.
No ty w Podlesiance już jesteś troszeczkę czasu, bo byłeś już zimą jeszcze w trakcie trzecioligowych przygotowań. Powiedz, jak ci się podoba w klubie, no i jak atmosfera ogólnie.
No atmosfera jest super według mnie, no bardzo w szatni jest śmiesznie, no na boisku co najważniejsze też to nie wygląda źle, dobrze to wygląda z naszej strony i no myślę, że dobry wybór dokonałem tym, że tutaj przyszedłem i uważam, że bardzo fajny, bardzo fajny klub, rodzinny i bardzo mi się podoba.
No i też taki troszkę szlak przetarty, bo tych chłopaków z Szopienic w Podlesiance jest coraz więcej.
No tak, pracowaliśmy rok z Podlesianką w ramach współpracy. Tutaj przyszliśmy co tydzień, co 2 tygodnie byliśmy na treningach, jeszcze jak Podlesianka w trzeciej lidze występowała. No i fajnie było się ograć na tym wyższym poziomie, no i fajnie, że się pokazałem na tym takim okresie testowym, powiem, i przyszedłem tutaj.
Okej, jako że to twój debiut, jest okazja kogoś pozdrowić do kamery.
No to pozdrawiam oczywiście rodziców, brata, znajomych oraz wszystkich kibiców.